Cześć, oglądacie Adam TV. W dzisiejszym odcinku ogniowy robot Kaja z LEGO Movie.
Tak jest. Słuchajcie, zestaw ma numer 70615 i jest przeznaczony dla dzieci od 9 do 14 roku życia.
I dostajemy tutaj 6 minifigurek.
Tak, pierwszy jest Kai, później Zane, Loren, tak, Henry, Młot i Meduza.
Loren i Meduza.
Tak. Tutaj z przodu widać właśnie, jak cała akcja toczy się w Ninjago City.
Tak, i na ulicy.
Tak, na ulicach miasta. Chyba źli napadli po prostu na miasto, no i tutaj Kai z tym mechem swoim, z tym ognistym robotem próbują tutaj chronić ludzi.
Tak. I tutaj widzę, chroni większość, ale też trochę niszczy.
Też trochę niszczy asfalt na tym, czy beton faktycznie.
Tak. A w ogóle ten też utknął w tym asfalcie.
To chyba jest scena ze zwiastuna.
Z filmu. Ale chyba tam ze zwiastuna widziałem, jakby on wpadł w jakąś dziurę i chyba się tam zaklinował.
Tak, bo to chyba była para młoda w ogóle. Także to chyba nie to.
No.
Okej, od góry coś mamy ciekawego?
Też minifigrzy.
Standardowo to co zawsze, pokazane wszystkich. I z tyłu.
I z tyłu właśnie tak o.
Aha, jeszcze troszeczkę tutaj.
Dobra.
Czyli mamy tak, oczywiście to co zawsze, jedna wielka scenka. Tam widzę, że Zane ratuje tego gościa, wyciąga go z tego cementu.
A jaka minka też.
Zmienił trochę minę chyba. Tutaj wyskakuje Kai z mecha i tam będzie walczyć z Meduzą bodajże. No i tutaj ten człowiek, nie, młot.
Tak. Walczy z tą Loren, a ta No.
Rzuciła go lodem chyba. No. No i niżej pokazane różne funkcje, że tam mamy te miotacze ognia, jakieś miotacze dysków, otwierany kokpit, tak?
Tak. I jeszcze niby czapka mu tak się otwiera.
Jeszcze góra się podnosi. Aha, i ostatni obrazek?
Że jakiej jest wielkości w porównaniu do małego ludzika.
Ty, no wygląda olbrzymie w sumie.
No.
Ciekawe. Dobra, Adaszko, nie ma co. Otwieramy.
Tak.
Tak wygląda złożony zestaw.
No to zaczynamy od minifigurek. I pierwszy niech idzie.
Podstawowy Kaj.
Tak jest. Fajna ta chusta na głowie, ta maska cała, dwuczęściowa, to już w tej serii jest znana właśnie. Dwa miecze.
Czarny pasz.
Aha, tutaj ta czerwona koszulka, te spodnie, ten nadruk też jest ciekawy.
No, fajne.
Takie kropeczki. No i taki symbol z tyłu.
Chyba jakiegoś specjalnego ninja.
Tak, i tutaj mamy jedną buźkę. W ten sposób.
Taka uśmiechnięta.
Aha, no i druga taka. Dobra, także to był Kai. Teraz mamy Zane'a. No i ten Zane jest chyba niczym się nie różni od Zane'ów w innych zestawach. Generalnie wygląda tak samo, uzbrojenie też ma to samo, czyli łuk i tutaj na plecach strzały.
Strzała.
No, jedna strzała?
Nie, dwie.
Dwie, chyba dwie. Nadruki takie tutaj, te spodnie przypominają mi tych szturmowców.
Tak.
A tutaj jakieś symbole, też krótkofalówka. Tutaj jeszcze jakieś mniejsze takie urządzenie, nie? Tam z tamtej strony. Ale fajny ludek. I buźka.
Mhm.
Jeszcze tutaj buźkę
Tu zła, a po drugiej właśnie tak.
taka. Teraz mamy ciekawostkę, to jest Loren. Z takim lodem tutaj fajnym. W ogóle podoba mi się ten klocek na wafelek. I ta końcówka z gałką loda też fajna.
Mhm.
Ładna fryzurka, dwie buźki, taka i taka.
W ogóle jaka koszulka w takie, nie wiem.
Też nie wiem, ale ładna, kolorowa. Spodenki też ma taki jakiś ciemno-niebieski pas. Widać też, że to są krótkie spodenki, bo tam kawałek nogi widać. No i to są chyba japonki.
Buciki.
To są te klapki japonki.
No.
Ty, fajne. No i z tyłu taki nadruk. Fryzura jeszcze jest taka wyjątkowa, bym powiedział.
Nie wiem, rozmarzana trochę.
Fryzura?
Nie, w sensie tak wygląda, tak z boku.
Tak, uczesana ładnie.
No.
Dobra, także to była Loren. Teraz mamy Henry'ego, który utknął w cemencie. Też fajny tam namalowana rybka. Tym gadżetem, no fajny jest ten lód. Fajny jest taki matowy.
No.
Przyjemny w dotyku.
I jego włosy mi przypominają włosy tego.
Kto ma takie woski?
Z Lego Movie, ale nie z Lego Ninjago.
Emeta?
No.
Chyba tak. To są chyba te same woski. Dwie buźki, spodenki takie fajne, nie wiem czy to... Co to za spodnie, ale takie brązowe z paskiem.
Jakieś jeansowe.
Właśnie nie jestem pewien, nie, jeans raczej nie. Ale ciekawe i fajne, że właśnie dostajemy tą podstawkę. Ona wygląda w ten sposób.
Tak.
Bardzo fajnie to Lego przemyślało konstrukcję tego Henry'ego. Teraz mamy młota. To jest nic innego jak rekin młot. Zobaczcie te oczy tutaj na górze.
Tak. I teraz to jest seria z takimi fajnymi czapkami.
Bardzo fajne właśnie jest ten... To jest jedna wielka część. To.
Super.
Buźka taka. I tutaj z tyłu może też od razu pokażemy. Tak wygląda.
I chyba butle z tlenem.
Tak, dwie butle z tlenem, żeby mógł oddychać pod wodą. No i ten nadruk z przodu, to już w którymś odcinku pokazywaliśmy, taki trochę komandosa.
Mhm. I tutaj powinien mieć szybkę.
Myślisz? Ale to fajnie wygląda, tak jakby sobie nałożył tylko skórę rekina. Ciekawe. Do niego jeszcze dostajemy, jak sama nazwa mówi, młot z taką rybą. Także on używa takiej broni.
Trochę dziwne.
<laughs> Dziwna, no. I na samym końcu mamy, słuchajcie, meduzę.
On ma taką super czapkę.
Super czapka, ona jest taka obrotowa. Z tyłu widać tam trochę, jak wygląda jego twarz przez to. Z tyłu nie ma nic. Tutaj ma taki klocek. Nie, a, to jest zapasowy klocek, to jest zapasowy strzał, bo zaraz wam pokażemy jego broń.
Nie. W ogóle tu pasuje niby, że to głowa meduzy.
Tak, i tam schodzą te macki. Tutaj jest super. On też ma kostium komandosa, z tym, że właśnie widać te macki tutaj, świetny nadruk. Czy z tyłu też ma taki? Też ma macki.
Nie widać.
Widać tutaj, z boku. Super. Także tą meduzę może postawimy tu, a tu jeszcze pokażemy wam jego broń. To jest...
To trochę taka bażuka rybna.
Tak, jest ryba tam na końcu, a tutaj normalny ten taki klocek do strzelania, z tym, że amunicja ma fajny kolor.
A może on strzela wodą?
A może i wodą strzela.
I pasuje do Kaja.
Zobaczymy w filmie, no. Także tyle z minifigurek, a teraz przechodzimy do ognistego robota.
A teraz tak.
Bam! Słuchajcie, tak się prezentuje mech w całej swojej okazałości. I zaczynamy od góry. Także, Adaś, co my tutaj mamy?
Takie fajne flagi.
A one przypominają takie samurajskie symbole, że z jednej i z drugiej strony. Bardzo fajnie to wygląda. One są ruchome w kilku miejscach. Tutaj jeszcze oprócz tego mogą się obkręcać, zarówno jedna, jak i druga.
Tak.
I teraz tak, tutaj schodzimy trochę niżej i mamy cały ten kokpit. Przyjrzyjcie mu się.
Fajne lampki, takie czerwone i niebieskie, z jednej i z drugiej strony. One też są tak obrotowe.
I niby trochę jak hipnoza.
Tak o, w ten sposób. Faktycznie. Tutaj fajne takie elementy z boku ozdobne. Zobaczcie, jak to wygląda jeszcze tutaj niżej trochę. Jakiś numerek 21. Nie wiemy do końca, co to oznacza, bo to podejrzewam, dopiero się dowiemy w filmie. Ale tak, kokpit jest otwierany tak, tutaj z góry
I tak o, to wygląda, że jeśli stanie Kaj, to tu jeszcze wygląda.
i tu. Tak, tutaj teraz widzicie, jak Kai prezentuje się w środku, jak tam usiądzie. A tak może jak stoi. Tutaj ma też te dingsy, dzięki którym może sterować mechem, zarówno jedną ręką, jak i drugą.
Tak. Kiedy przed nagrywaniem tego zestawu, to właśnie się tak bawiłem i wczepiłem idealnie.
Tak. Idealnie mu tutaj też zobaczycie, jak to fajnie wygląda. O, w ten sposób. No i dobra, tu możemy zamknąć. Raz i tutaj górę dwa. I teraz tak, teraz weźmy się może za ręce. Słuchajcie, plusem czy minusem, zależy kto co woli, jest to, że lewa ręka, przepraszam, prawa ręka i lewa ręka są identyczne.
W sumie pasuje, mi to się podoba.
Pasuje, aczkolwiek w innych mechach, pamiętam jak tam żeśmy składali,
Że z jednego na przykład wielkie działko, a z drugiej ma miecz na przykład.
tak, byłyby dwie różne bronie na przykład i to jest trochę ciekawsze niż to, co dostajemy tu. No ale dobra, zobaczcie tutaj. Fajne tutaj te wykończenia takie, też ten numerek 21 już któryś raz nam występuje. Fajne tutaj te klocki podoczepiane. I jedna z pierwszych funkcji zabawowych to jest tutaj. Możemy to wcisnąć i strzelamy.
Że wystrzeliwuję.
Nie wiem, czy to było widać. Tutaj wam pokażę z tej strony, tak.
Może teraz mocniej ja.
Tak to działa.
Dalej.
Tutaj na plecach mamy od razu zapasowy strzał z jednej i z drugiej strony. Także w sumie mamy 4 pociski i chyba jeszcze jeden był zapasowy w paczce. Także mamy czym strzelać. Dalej mamy taki miotacz ognia. Też tutaj z tyłu chyba można złapać. Już wam pokazuję.
O tutaj i się obkręca.
I można obkręcać. Tak o.
A w ogóle bardzo się zginają te ręce.
Tak, można naprawdę wielu. Tutaj, tutaj, sama końcówka.
I tutaj.
To prawda, naprawdę w wielu miejscach można to zgiąć. Sama końcóweczka wygląda tak. Czyli mamy jeden duży płomień i jeden mniejszy. No i tutaj jeszcze miejsce też można wczepić na upartego. Także jedna i druga ręka wygląda tak samo. Teraz może zjedziemy... Czekaj, Adaś, jakbyś mógł go troszeczkę przytrzymać w tej pozycji, tak?
O tak.
A ja nim zjadę trochę na dół.
Tutaj przyjrzyjmy się nogom. Ok, mamy. Zobaczcie, nogi wyglądają w ten sposób. Może jeszcze tutaj trochę zegnę. Ruchome są tak naprawdę tutaj ta część u góry. Można wyginać nogi w lewo, w prawo, w przód i w tył, ale nie zgina się w kolanach. Wygląda, jakby się miało zginać, no ale się nie zgina.
Nawet taki kloczek.
Przez co jest trochę sztywny.
Tutaj jest taki kloczek, niby że miało się zginąć.
To tak, tak. Tutaj jeszcze co? Jakieś takie fajne wykończenia. To przypomina kolano trochę. Tutaj jakieś kółka. One nic nie robią, tylko to jest tylko dla wyglądu.
I nawet właśnie ładnie to wygląda.
Tak. Symbol recyklingu. Kolejne naklejki. W ogóle strasznie dużo naklejek mamy tutaj.
Tak.
Praktycznie żadnych nadruków. Wszystko to, co widzicie tutaj, to są naklejki. No i stopy. Kolejna naklejka. Stopy są ciekawe.
A jeszcze tutaj mieliśmy pokazać, że
A, racja. Tu jest właśnie z boku jednej nogi i drugiej. Można podnieść to i wczepić broń Kaja, co w tym zestawie to są dwa takie srebrne miecze.
mieczyki.
Aha. Po prostu zanim on wejdzie tam na górę do kokpitu, tutaj wkłada broń i wtedy wskakuje tam.
To tam wkłada.
Także to też fajnie przemyślane. No i stopy, one są tu ruchome. Zobaczcie, tak o, może palcami obkręcać. Tutaj jest chyba jeszcze podnoszony.
I to niby się opiera o to.
Niby tak, już tutaj wam pokazuję, jak wygląda, kiedy on stoi. O, no,
Wychylony jest.
przechylony, tak o, zobaczcie. I generalnie można go tutaj tak, o, już jakiś klocek nam odpadł.
No.
Już któryś raz, ten jeden coś nam odpada. Tak, może być przechylony w ten sposób i też stoi, bez trzymanki. I do tyłu, i na środku też, ale to dość ciężko złapać, bo te nogi są, tak, bo te nogi, jak widzicie, są tam tylko na jednym takim klocku złączone.
Tak o. Bo on tak się przechyla.
No i z tyłu to też nic nie robi, to po prostu jest dla wyglądu.
A, i tu właśnie kroczek oponki malutki.
Tutaj od spodu, tak? A, są takie malutkie oponki gumowe, żeby, nie wiem, stołu nie zarysować czy co. Też fajnie pomyślane. Teraz tutaj nogi jeszcze z tyłu. Tak naprawdę tylko wam pokażemy, tutaj nie ma żadnych funkcji zabawowych, ani nic z tego.
To nie...
Po prostu ładnie wygląda.
Tak. A to myślę, jeśli by odczepić te rurki, to jest jetpack, a tutaj
Tak. A, no to czekaj, czekaj, to pokażemy. Racja. Tu jeszcze możemy trochę wrócić do góry. I teraz w ogóle zobaczcie tył, bo z tyłu ma takie dwa ogniowe zbiorniki. Adaś mówi, że to jest na ogień, mi się wydaje, że to jest bardziej na paliwo. Musimy zobaczyć w filmie, jak oni to zrobią.
i że Właśnie te rurki odczepić, jetpack i tutaj, żeby tak wysoko nie poleciał.
Tak?
Tutaj małe ogienki na przykład.
A, w ten sposób. A, to tak.
I tak
Bo Adaś myśli, że można by wyjąć te rury i po prostu z tego by powstał jetpack.
I jeszcze bardziej z tego jakoś.
Że mógłby sterować, no ale to już nie będzie działać, ta część nie będzie działać, jak wyjmiemy rurki, tak? Bo generalnie te rury są połączone tutaj, tutaj to przechodzi, tu, tu, tu i aż tutaj do broni. Także no fajnie. Pierwszy raz spotykam się z takim właśnie, z taką budowlą.
Że tak dużo właśnie tych
Jest przemyślane jak gdyby właśnie to, że tu jest zbiornik paliwa, przechodzi z jednej i z drugiej strony do tych rąk. Fajnie to wygląda. No i tutaj na koniec jeszcze zobaczcie, jak te minifigurki się prezentują na tle właśnie robota. Jaki to jest gigant. Aha. I jak byś, Adaś, ocenił ten zestaw?
9 na 10
9 na 10, czyli bardzo wysoka nota. Generalnie fajnie jest mieć takiego samuraja, takiego robota samuraja, postawić go na półce, jest wysoki, naprawdę przyjemnie się na to patrzy.
robota.
No i tyle.
Okej, w dzisiejszym odcinku to wszystko.
Tak, słuchajcie, dziękujemy Wam za oglądanie. Dajcie nam znać w komentarzach, czy Wam się generalnie podoba ten mech, czy nie.
Mi bardzo się podoba.
Rozmiar przede wszystkim, nie?
No.
Robi wrażenie. W następnym odcinku myślę, że zrobimy świątynię broni ostatecznej.
Tak.
I pomalutku zbliżamy się do premiery zarówno filmu LEGO Ninjago, jak i gry.
I gry.
Także na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia!
Pa!